Trailer, no full trailer.
Ej, weź kliknij se G.
Tego.
Te ptaki uciekające.
Falę uderzeń. Falę uderzeniową robi. <laughs>
Dobra, jedziemy. Ty jedziesz pierwszy? Ty jedziesz pierwszy.
Jak wyjadę, to pojadę pierwszy, czekaj.
Dajesz. Jak to nie nadaje się do terenu?
<laughs>
Dobra, jadę pierwszy. Ty, a może ty się od razu przyczep do mnie, co? Co?
Co?
Może ty się przyczep od razu do mnie?
Ja myślę, że nie mam takiej potrzeby.
Okej. Ja już się zakopałem.
Nie no, nie, żartowałem, żartowałem. Żartowałem.
Ja już się zakopałem. To możesz się przy...
Pomogę ci.
O, dzięki. Ej, drzewo! Oj, oj, oj.
Proszę.
Ej, naprawdę się zakopałem.
Jest. Co teraz zrobić? Halo?
I to ja mam taką... Y, V. Y, Drzewysław.
<laughs> Ja jadę.
Y, przytuliłem się właśnie do Drzewysława. Trzeciego. Słowackiego. Sobieskiego. Mhm. Generalnie już się przyjemnie robi. No może mieli rację, że się nie nadaje do terenu.
No możliwe. Dziwne.
Nie, to kłamstwa są. Oj, u, u, zakopałem się już tak dosyć bardzo.
I chyba też.
Yy. Yy.
Ewentualna niedogodność.
Czekaj, czekaj. Ej, weź, weź, proszę cię.
O!
Przyjmij.
O! O!
Przyjmij, bo ja muszę się odwró- odciągnąć od drzewa. Nie mów, że cię przesuwam. Nie stój, weź ręce zaciągnij.
Przesuwasz mnie, przesunąłeś mnie.
Nie, proszę cię.
Przesuwasz mnie.
Ej, bo ja utknąłem. Ej, weź podjedź i będziesz musiał mnie wyszarpać.
Próbuję odjechać, czekaj. O!
Nie muszę. Dajesz. Jedź. I może ja mam za ciężkie?
Jest. Może ja też?
Ej, dobra, czekaj, ja spróbuję wjechać do tyłu. I zdjąć to coś.
Dobra, to ja jadę.
Ty jedziesz z tym?
A po przecież... Nie, jadę, jadę, nie. Dobra, czekaj, cofamy, halo. To jest jak z tym cofnąć, co?
Musisz zawrócić.
A, świetnie, to by było na tyle z mojego cofania. O, dobra.
Jedź, kurde. Perkele. Już się utopiłem w bagnie. Mhm. Nie, to jednak, jednak.
To by było na tyle z cofania. O, yy.
Może tam jest ręcznie zaciągnięty. Jest.
<laughs>
Ej, czemu ta ciężarówka jest odpalona? Ej, dobrze ci idzie.
Cicho. <laughs>
Mm. To jednak może tak pojedziemy. To nie ma sensu. Może ja cię pociągnę teraz. Weź się przyczep do mnie. Ja cię będę prostował.
Jak?
No bierzesz... No.
No dobra, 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 dobra.
Powiedz mi teraz, jak to się akceptuje.
Ale to może za... Nie za bardzo sięgam, wiesz.
Ale to musisz od przyczepy tym.
No, nie za bardzo sięgam. Czekaj, jak? Dlaczego nie sięgam?
Jak możesz nie sięgnąć?
Nie wiem. O nie, dobra.
Tak. No i dajesz.
Czekaj, bo teraz jest problem, żebym tu wyjechał. Muszę tak, czekaj. Yy, to najpierw sobie zrób tak. Potem jeszcze do...
Do przodu mam jechać?
Czekaj, nie widzę nic, całkowicie nic.
Dasz radę, teraz full, full fire wsteczny.
Czekaj, czekaj, dobra, przesunąłem się trochę, nie, nie przesunąłem się.
Ja daję wsteczny, a ty idziesz do przodu. To, to jak my mamy szansę wyjechać? No dajesz teraz. Nie wymieściłeś się.
Nie, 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 zaczepiłem na drzewo. Za, za, czekaj, czekaj. Wykonam to na pewno.
<laughs> Okej.
No i tak. Dobra.
Dajesz. Może cię mam popchnąć.
<laughs> Czekaj, czekaj. O, teraz zrobię tak, teraz. Gaz, podłoga. Nie, nie w tą stronę.
Nie w tą stronę skręcasz.
Nie w tą stronę, nie w... Dlaczego to nie skrę...
Jezu.
Jezu.
Ja cię szarpnę teraz. Poczekaj, stój, stój, ja cię wyszarpnę.
Nie.
Czekaj, stój.
Dobra.
Czekaj, dyfer, blokada. No, wyszarpnę. Mhm. Jak ja cię pociągnę, to to będzie cud. I teraz prostuj koło. Albo może lepiej nie? Nie wiem. Ale idzie.
Tragiczne. <laughs> Ale idzie.
Właśnie się zakopałem.
<laughs>
Czekaj, a czy ja mogę teraz V i mogę wyciągarką do drzewa? Mogę. Czy ty się przypadkiem nie odczepiłeś?
Czepiłem się.
A możesz się zbiornikiem do kogoś, do czegoś innego przyczepić.
Zbiornikiem mogę, właśnie. Czekaj, to zrobię tutaj.
Albo wiesz co z...
Tak.
Z... Albo może lepiej nie.
Tak. To zrobię zaraz.
Boję się.
Całkowicie nic mi nie dało. Nie dało coś.
Ej, bo to auto z zapiętym dyfrem i bez zapiętego dyfra jeździ tak samo.
Serio?
Tak. Dajesz teraz do tyłu.
No i właśnie to robię. Dawaj, dawaj, dawaj.
Przeszło.
Jest. Jest, prawie, jeszcze teraz to.
Przeszło.
Dobra, dobra, dobra. O. Nie widzę, gdzie jadę. Całkowicie naprawdę, bo nie mam podłogi już tu.
Jezu. Dajesz, no już jesteś prawie.
No prawie, prawie.
Dajesz.
Jest, jestem chyba.
Możesz już?
Jest. Mogę.
Dobra, jedziemy. Jedź pierwszy. Musisz w pełna faja, wiesz o tym.
No. Może byś jechać? Dobra, dziękuję. Ale pojechał teraz ty. Ale, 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 to już na to by chciałbym powiedzieć.
<laughs> No to tyle jechania, tak? Ym.
<laughs> Czekaj, to jeszcze się wykona.
Okej. O, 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 o.
Jak się fajnie tym autem kręci.
O, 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 o.
Jakby, jakby coś próbował. Wow, ty to.
Nie mogę się zatrzymać. Oj, za chwilę samo się zatrzyma. Oj, oj, chyba wykrakałem.
Chyba jakby...
Ej, wykrakałem.
<laughs>
Ym.
I...
O, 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 o! O, oj, oj. To tyle z mojej jazdy?
Majtaj kołami w lewo, w prawo i może będzie coś się stanie.
Ale pamiętaj, że to jest napęd na tył, to, to jedyne co mogę zrobić, to wpaść w bagno, co właśnie się dzieje.
Yy. <laughs> Zapomniałem. Już na tył.
O, wyciągarka, to to. Przyczep się do mnie.
Znowu ciągarka. Okej. Czekaj, wracaj tu, halo. Na pewno na ciebie?
Tak. Tak. O tak. Już się zakopałem.
No to... <laughs>
A ty jedziesz, ty coś w ogóle próbujesz jechać?
Tak.
A weź się przyciągnij do mnie. Mhm. Pchaj mnie teraz! Jowiszu!
Mua.
<laughs> Dzięki. Ale idziemy. Wścieklizna. E, już jest piętnasta, a normalnie o jedenastej byliśmy już tam ładować drewno.
Mam plan, mam plan, świetny plan. Ewaluacja planu wychodzimy właśnie teraz.
Ym.
U, i, o, i, y.
To może...
<laughs>
Przyciągejen? Wirzigejen. Aha.
Tak, ewaluacja plan, i, u, u, piąta, dobra, mam plan, ale ja się, i,
Czy ty właśnie przejechałeś po mnie? Czy jesteś we mnie?
<laughs>
Dobra, jadę. Jest.
Nie, nie.
Przyczep się do mnie.
Dobra, na pewno?
Musimy ślimaczek zrobić.
Dobra.
Ja ci pomogę, a później ty mnie pchasz. No jedź już! Mogliśmy chociaż koło zapasowe wziąć.
No.
Oj.
Dobra, jest.
Wirzigejen.
<laughs>
Pchaj!
Dobra.
Majster.
Jest. Dobra.
<laughs> To jedź w ogóle. O, szok.
O, jest.
Jak to nie nadaje się do jazdy w terenie? Kto tak napisał?
Jakiś debil, ewidentnie.
No, rudy na bank. Pa, jakie tu brzydkie ciężarówki stoją.
Rozumiem, że mam się, mam się nie odczepiać, co? Ale brzydkie.
Nie. W ogóle, w ogóle nie radzą se w terenie.
To się nie nada. To się nie nadaje.
<laughs> To, to się nie nadaje do terenu. O kurde, sorry.
Jezu, co ty?
O, trąbnęło.
Kurde faja. Kurde faja.
Kurde, faja. Jezu, jakie to jest fajne. No co ty robisz, no?
O, płotek, a ja go mogę zniszczyć. Ych, czekaj, już jadę.
Co ty robisz? Popchnę cię, patrz, pociągnę.
Nie, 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 to jest słup!
<laughs>
No i welcome uszkodzenia. Już dwanaście. O nie, to jest to.
O nie.
Jezu, ej, czekaj, rozpędzić się trzeba, no włącz ten automat, no. Mm, teraz to już za późno chyba. No, chyba już za...
Nie, wsteczny biłem, no nie.
Nie jedź, Jezus! Haj! Haj, karamba! Jedziesz.
Dobra, jest, jest, jest. Tak, jadę, olu, olu.
To ja tu cały czas na automacie jadę.
Jadę, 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 jadę.
Ło, oj, ej, dzięki uszkodzenie, jedno.
Ja nie mam, ja mam zero, jeden, zero.
Już mam trzynaście. Pechowa liczba, oj nie, coś tu się stanie.
Oje, trzysta czterdzieści pięć uszkodzeń.
<laughs> To, to wiesz, przypadkiem marchewki z wydechu nie idą? Ej, miałeś mnie popchnąć, jak jest, się dzieje coś takiego, a nie wyprzedzać mnie.
Nie. O, sześć. Ale ja to przypadkiem myślałem, nie, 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 nie myślałem, patrzyłem na uszkodzenia.
Oj, o, ty ciężarówka skacze.
<laughs> O, jeden damage, dobra, może być, może być.
Pchaj, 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 pchaj.
O,
Ej, dobrze, że mamy ten hol, wiesz?
o, no. Przydaje się, przydaje się.
Dawaj teraz, no automata dawaj.
Pierdolce. Jest automat cały czas.
Tak? Aha.
No.
Ten, to jest po prostu taka tragiczna.
No. Troszkę utknąłem. <laughs> O, dobra.
Yy, troszkę utknąłem. Może jednak nie.
Ja też? O nie, dobra, może jednak nie. Może, o!
Tylko ładuj mi się w tyłek od razu. Dawaj, dawaj, dawaj.
Tylko tyle by było na tyle, dobra.
Nie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jeszcze troszeczkę mnie popchnij.
<laughs>
Troszeczkę czuję. Czekaj, czekaj, czekaj. Trzeba bieg zmienić. To pomoże.
No tak.
Ale różnica. Chyba tylko w cenie.
No gazować skrzynią biegów widziałeś kiedyś, tak?
<laughs> Świetnie.
No patrz, gazować skrzynią biegów.
Może do tyłu? I spróbuj do tyłu.
No ci bardziej skopałem. Nie, już, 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 już. Nie, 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 nie.
Oj, oj. Sraj na Legię to pomoże?
To...
Toszki spłoszyłeś, co zrobisz?
Hmm.
No to by było na tyle, no co on zrobi?
To do tyłu może jeszcze?
A wyciągarka, wyciągarka do drzewka trzeba.
A, no właśnie, po co my tego ślimaczka robimy dalej?